Siema widzowie, w tym odcinku będziemy testować różne cukierki z Halloween, które zdobyłem. Dostałem sobie. Dobra. Pierwszym cukierkiem będzie taki nie za duży, aż tak dość taki Babel mieszanka Krakow. Wygląda na to, że to jest smak cytrynowy jakiś. Aha. No, jest git. Ale tak oceniłbym go, jeśli od jeden do dziesięciu, to takie pięć, sześć, sześć. Teraz mam takiego zozole. Czekoladowy jakiś dziwny. Mhm. Tak wygląda. O, o. Nie jest coś taki mega, a ja lubię taki czekolada. Taki kinderek. Jak kinderek smakuje. No, taki kinderek, ale trochę inny. Oceniam siedem i pół na dziesięć. Dobra, przechodzimy do następnych cukierków już. A czego mam tutaj wodę? Tu jest jakaś taka woda po olonku. Galaretka. W smaku cytryny w czekoladzie. Ciekawe. Zobaczmy. Takie średnie. Tamten wawel był też cytrynowy, ale był trochę lepszy. Oceniam cztery na dziesięć, trzy. Dobra, przechodzimy do takiego Halloween w smaku pomarańczowym. Napiję się szybko. A no dobra, zmieniamy cukier. Dobra. A tym cukierkiem będzie weźmy może taki. Taki ciekawie wygląda. Jogurtini. Ciekawie wygląda. Tylko nie mogę go otworzyć.
O, dobra, otworzę. Wygląda fajnie. Nie powiem, że nie. Chyba więc jemy. O! Obrzydliwy. Obrzydliwy. zero na dziesięć. Smakuje jak, nie wiem, jakaś skórka pomarańczy. Dobra. Następna klasyczek. Krówka. Kurczę, spadło. Krówka klasyczek. Po prostu klasyczek. dziewięć na dziesięć. Mega. No pięć. Następne będą żelki. Żelki dostałem. A już nic nie będę jadł do końca dnia. I chyba wszystkich nie przetestuję. O, chemiczne. O. Za mocno chemiczne. Znów dwa. Takie pięć na dziesięć. Strasznie chemiczne. Muszę wziąć się maście takie. Chyba. Chyba to już będzie następny, ostatni. Jest nim. Oto taki cukiereczek. Jak wygląda, bo nie pokazałem. O smaku pomarańczy. Mm. Dobry. Z takim sokiem w środku.
Ma taki dobry smaczek w środku. Oceniam osiem na dziesięć. No i mamy finał. Oko. Oko to jest moja ulubiona rzecz z takich halloweenowych cukierków. A jeszcze mm, uwielbiam to. dziesięć na dziesięć. I to chyba na tyle. Elo.